Europejskie Centrum Badań nad Inteligencją Sieciową na rzecz wspierania innowacji Engine zostało powołane przy Politechnice Wrocławskiej ze środków siódmego Programu Ramowego Unii Europejskiej. Engine ma na celu ustanowienie silnej i trwałej współpracy z partnerami biznesowymi, samorządowymi i rządowymi na rzecz wzajemnych korzyści polegających na transferze wiedzy, która ma zwiększyć konkurencyjność produktów związanych z najnowocześniejszymi technologiami.
Projekt Engine jest to interdyscyplinarne skupienie wiedzy. Czyli mamy tu do dyspozycji naukowców Politechniki Wrocławskiej, którzy są skupieni wokół Instytutu Informatyki oraz Instytutów Elektronicznych. Mamy tutaj naukowców uczelni, które współpracują z Politechniką. To są uczelnie partnerskie z całej Europy, które z kolei współpracują z innymi uczelniami, które są bądź w Europie, bądź na świecie. A więc skupiony w ramach Engine'u jest duży transfer wiedzy, wiedzy europejskiej, wiedzy światowej. I do tej wiedzy przedsiębiorca ma dostęp. Chcemy, żeby tutaj w ramach tej struktury engine'owej powołać takie forum, taki think tank, który byłby w stanie katalizować pomysły, które znajdują się w głowach przedsiębiorców i znajdować dla nich finansowanie.
Uważam, że w ogóle to jest bardzo ciekawy projekt i jeden z niewielu chyba w Polsce, który właśnie łączy tak różne umysły. Politechnika, czyli inżynierowie, informatycy, ASP, czyli artyści. No i my, którzy jesteśmy najbliżej rynku, ale tak naprawdę nasza głowa jest też gdzieś tam pomiędzy sztuką a technologią. Wydaje się, że to jest całkiem ciekawy, można powiedzieć, taki miks tych wszystkich możliwości. Jeżeli chodzi o Politechnikę, Politechnika pozwala nam wybiegać troszeczkę w przyszłość, jeżeli chodzi o koncepcje technologiczne. Algorytmika, użyteczność pozwala mieć taką świadomość, że to, co robimy, to nie są tylko ciekawe pomysły, ale to też ma solidne podstawy teoretyczne. To jest główny powód, dlaczego z Politechniką Wrocławską właśnie współpracujemy.
Projekt Engine, ludzie skupieni wokół tego projektu będą dostarczali wiedzę, będą dostarczali technologię, będą dbali o to, żeby te projekty mogły się zrealizować, żeby nastąpił odpowiedni transfer wiedzy. Natomiast realizacja projektu, komercjalizacja Jest po stronie przedsiębiorcy. My będziemy czuwać nad tym, żeby odbyło się to w sposób profesjonalny, żeby nic w tym procesie nie zginęło, żeby przyniosło korzyść zarówno nam, przedsiębiorstwu, jak i społeczeństwu. Przedsiębiorcy, którzy działają na rynku dolnośląskim, krajowym, mogą zgłaszać się do projektu Engine sami poprzez naszą akcję promocyjną, w której będziemy pokazywać, że jesteśmy, jakie mamy kompetencje i co chcielibyśmy im przekazać, ale także sami będziemy poszukiwać takich przedsiębiorców.